My dear brothers and sisters in Christ,
Moi drodzy, ukochani bracia i siostry w Chrystusie,
our readings tonight bring us to one very important element of Christian life and discipleship.
liturgia słowa dziś wskazuje nam na bardzo ważny element życia chrześcijańskiego i uczniostwa.
The basic question is this: how do we know that we are really fulfilling the commandments of God?
Podstawowe pytanie jest takie, po czym poznamy, że naprawdę wypełniamy przykazania Boże?
I know that in our age, and there are many young people here, the word commandment, command, order seems to give us negative feelings.
Wiem, że wśród młodych, którzy są tu licznie zebrani, słowo przykazanie, przykaz, nakaz niesie uczucia negatywne.
But if the one giving the commandment is God, then it must be good.
Ale jeśli tym, który daje ten nakaz, to przykazanie jest Bóg, to musi być dobre.
In the first reading, we are told that we have freedom. The freedom to say yes, which is very good. Unfortunately, also the freedom to say no to God.
W pierwszym czytaniu usłyszeliśmy, że otrzymujemy wolność. Wolność do tego, aby powiedzieć tak, to jest czymś bardzo dobrym, ale także wolność do tego, żeby powiedzieć Bogu nie.
Without freedom, there is no love. So,
Bez wolności nie ma miłości.
but with freedom, there is also the danger not to love.
Ale tam, gdzie jest wolność, jest też niebezpieczeństwo braku miłości.
And we are invited to choose life through obedience to God's commandments.
My jesteśmy zapraszani do wybierania życia poprzez posłuszeństwo Bożym przykazaniom.
Jesus says, I have come to fulfill the law from God, not to abolish it.
Jezus mówi, ja przyszedłem, aby wypełnić prawo Boże, a nie aby je obalić.
But the Pharisees considered Jesus as a violator of the law.
Ale faryzeusze postrzegają Jezusa jako kogoś, kto niszczy prawo.
So how does Jesus fulfill the commandments, and how is he inviting us to fulfill the commandments?
W jaki sposób więc Jezus wypełnia przykazania i w jaki sposób zaprasza nas, abyśmy my je wypełniali?
He warns us in the gospel against the hypocrisy of the Pharisees.
W Ewangelii ostrzega nas, abyśmy strzegli się hipokryzji, kwasu faryzeuszów.
Now, this is shocking because the Pharisees are seen as a people who obeyed the law. They were very particular about the little details of the law.
I to jest coś szokującego, bo faryzeusze nadzwyczajnie potrafili przestrzegać prawa, potrafili co do szczegółu iść za tym prawem.
But Jesus calls them hypocrites.
A Jezus nazywa ich hipokrytami.
But they consider Jesus as a violator of the law.
A oni postrzegają z kolei Jezusa jako tego, który narusza prawo.
We are all confused.
Jeste, jesteśmy, trwamy w zamieszaniu, kiedy tego słuchamy.
Ah, but Jesus is showing the way. How do we fulfill the law, which is not the way of the Pharisees?
Jezus pokazuje nam jednak sposób, w jaki mamy wypełnić prawo i wcale nie jest to sposób, w jaki robią to faryzeusze.
The external action that full complies with the law is always important.
Oczywiście ten czyn zewnętrzny, który idzie w parze z prawem, jest zawsze istotny,
But for Jesus, the true fulfillment of the law begins with the freedom of the heart.
Ale u Jezusa to prawdziwe wypełnienie prawa rozpoczyna się w miejscu wolności serca.
It is the heart that begins to fulfill the law.
To serce zaczyna wypełniać prawo.
So even if externally I seem to be obeying the law, but if in my heart I have something different from the law, I have not fulfilled it.
Jeśli więc nawet zewnętrznie wydaje się, że przestrzegam prawa, a w moim sercu jest coś, co temu prawu się nie poddaje, to ja tego prawa nie przestrzegam.
So three examples given by Jesus.
Mamy trzy przykłady, które dzisiaj daje nam Jezus.
First is not killing.
Po pierwsze, nie zabijaj.
Maybe all of us here can say, oh, I have fulfilled the law. I have not killed any human being.
I może wszyscy my tutaj zebrani możemy powiedzieć, wypełniłem prawo, nikogo nie zabiłem.
But Jesus says, if in your heart you are already filled with anger, then you are beginning to kill.
Ale Jezus mówi, jeśli w swoim sercu zaczynasz pielęgnować gniew, to już zaczynasz zabijać.
The second is fidelity, especially to the wife, respect for women.
Drugie to wierność. Szczególnie jeśli chodzi o żony, szacunek do kobiet.
May I know how many here are married?
Czy moglibyście podnieść ręce ci, którzy są w związku małżeńskim?
Hmm. How many are happily married?
A kto jest w związku małżeńskim i jest szczęśliwy?
Why very few?
Dlaczego tak niewiele rąk podniesionych?
Yeah, maybe the married people will say, oh, I am faithful. I have not committed adultery.
I może teraz małżeństwa powiedzą sobie w sercu, jestem wierny, bo nie popełniłem cudzołóstwa.
Oh, but Jesus says, but in your heart, if you start Having lustful thoughts towards another woman, aha, adultery has begun.
A Jezus mówi, kiedy w swoim sercu odczuwasz i idziesz za myślą pożądliwą w kierunku innej kobiety, to już dopuszczasz się cudzołóstwa.
And the third is about sincerity.
Trzecia rzecz, o której przypomina nam Jezus, to szczerość.
Some people take oaths, they swear over the Bible.
Niektórzy ludzie dokonują przysięgi na Biblię.
Some make, oh, beautiful promises.
Niektórzy obiecują piękne rzeczy.
Or maybe some of the young men here will tell the girls that they like, I will give you the moon, I will give you the stars.
A może niektórzy młodzi mężczyźni, którzy tutaj są, mówili do swoich dziewczyn: dam ci księżyc, dam ci gwiazdy.
But Jesus says, in your heart, if it is a yes, it is a yes.
A Jezus mówi:
If it is a no, it is a no.
w twoim sercu, jeśli to jest tak, to jest tak. Jeśli to jest nie, to ma być nie.
So Jesus is going to the root of obedience to the law, which is a heart totally free to love God and neighbor.
A więc Jezus schodzi do miejsca, do korzenia, w którym zaczyna się wypełnianie prawa. Całkowite posłuszeństwo w sercu.
We ask God to touch our hearts with His Spirit, the Spirit of wisdom,
Prośmy Jezusa, aby napełnił nasze serca swoim duchem, duchem mądrości.
so that a transformed heart would really, really follow the commandments of the Lord, not only externally for show, for admiration, but because it is the conviction of the heart.
Aby to przemienione serce naprawdę wypełniało prawo, naprawdę szło za Panem, nie tylko zewnętrznie, ale z przekonania serca.
But it is a wisdom that is from above. It is not the wisdom of this world.
Ta mądrość jednak pochodzi z góry, nie jest to mądrość tego świata.
Our world allows some external compromises.
Nasz świat przyzwala na pewne zewnętrzne kompromisy.
The world has its own wisdom.
Świat ma swoją mądrość.
And very often, the wisdom of the world allows legally violation of God's commandments.
Często ta mądrość świata przyzwala na to, aby legalnie naruszać przykazania Boże.
But it is the heart fully in love, filled with God's wisdom, that will obey the true law from God.
Ale to serce, które jest w pełni zakochane, w pełni napełnione Bożą mądrością, będzie w stanie wypełniać Boże przykazania.
And may I ask special prayer for the priests and the religious,
Chciałbym poprosić o szczególną modlitwę za kapłanów, za osoby zakonne,
so that we may really obey God, not just externally, but from the wisdom of the heart.
abyśmy byli naprawdę posłuszni Bogu, nie tylko zewnętrznie, ale z mądrości serca.
Look at these good-looking priests here.
Popatrzmy na tych wszystkich przystojnych, dobrze wyglądających księży.
Are they good-looking?
Są przystojni?
Some people will say, oh, what a waste.
Niektórzy ludzie powiedzą, co za strata.
They could be good husbands.
Mogli być dobrymi mężami.
They could be good fathers.
Mogli być dobrymi ojcami,
But in their hearts, they are responding to a calling from God.
ale w swoim sercu odpowiadają na powołanie Boże.
But let us pray that from the heart and not just for through external observance, that we will be priests, truly priests, truly religious, from the heart.
Módlmy się więc, abyśmy od serca, prawdziwie i w pełni byli kapłanami i osobami zakonnymi od serca.
We ask the help of the Blessed Mother, Our Lady of Lourdes, for the healing of our wounded hearts.
Prosimy o wstawiennictwo błogosławionej Dziewicy Matki Bożej z Lourdes o uzdrowienie naszych serc.